To nie jest nowa aktualizacja do Team Fortress dwa. Przynajmniej na razie. dwudziestego czwartego marca pojawiło się takie coś na stronie T F dwa, jeśli wejdziesz sobie tutaj na Steamie. Dużo osób myśli, że to jest nowa aktualizacja od Valve. Niektórzy myślą, że to będzie Jungle Inferno. Niektórzy uważają, że to będzie coś w stylu End of the Line. I obie strony się mylą. Z tego, co ja czytałem w necie, e, to ogłoszenie tutaj to nie jest potwierdzenie, że ten update faktycznie będzie update'em. Mówię, z tego, co ja czytałem, twórcy tego projektu po prostu poprosili Valve, żeby ogłosili tutaj takie coś, że hej, gotujemy coś, ale Valve jeszcze tego nie zaakceptowało. Jeśli wejdziemy sobie na stronę tego projektu, to można tutaj trochę poczytać o tym. Nie będę czytał wszystkiego, ale wymienię tutaj najważniejsze rzeczy. Planują to wypuścić w maju tego roku i klimat będzie piracki, wodny. I niekoniecznie piracki w sensie, że będziemy na statkach pirackich. Taki, chodzi mi, że współcześni piraci. Ci, co najeżdżają nielegalnie na statki i platformy wiertnicze. Tutaj też można dołączyć na ich Discorda, jeśli ktoś chce sobie poczytać. I tu mają Q and A. Czy to jest oficjalny update do gry? Obecnie nie. Mamy nadzieję, że ktoś z Valve zauważy nasze starania i wynegocjuje sposób, aby stał się z tego oficjalny content update. Czyli, jak mówiłem, to jeszcze nie istnieje i jest szansa, bardzo duża szansa, że to nie będzie istniało. Niektórzy w polskim community e, nie lubią mnie z tego powodu, że ja często po prostu mówię, jak jest. <laughs> Mówię prawdę. Nieraz jak była plotka, że jakiś update wychodzi, albo że Valve powiedział... Kie- jakiś czas temu Gaben na jakimś wywiadzie powiedział, że coś tam robią z botami i przez chyba, nie wiem, sześć miesięcy nic nie było, albo chyba nawet dłużej, nie pamiętam teraz tego, ale po prostu ja mówię prawdę i ludziom się to nie podoba, więc nie zdziwię się, jak tutaj pod e, sekcją komentarzy będą takie osoby, co będą mi mówić, że o, Daliggowski, ty zawsze negatywny jesteś. Ja nie jestem negatywny, jestem realistą. <laughs> Ostatnia próba społeczności, aby zrobić taki community update, to był Tropic Crisis. Ktoś to pamięta? Ja za bardzo nie, bo z tego nic nie wyszło. Dodali chyba tą mapę, Favela, nie, pa-, nie, nie kojarzę, żeby ta mapa była, możliwe, że była. Tą mapę dodali, Patagonia chyba tą mapę dodali, Salvador to chyba, chyba tego nie dodali. Player Destruction, nie, chyba tego nie dodali. Overgrown, chyba to dodali, nie podoba mi się ta mapa, by the way. I to tak naprawdę wszystko. Ludzie myślą, że tutaj będą jakieś nowe bronie, jakieś, nie wiem, super, ultra, wow, ale nawet jeśli ten update się faktycznie uda i Valve zaakceptuje, to to głównie będą unusuale, efekty unusual na bronie, skiny, czapki i zapewne nowa skrzynka albo dwie.
i mapy. Widać tutaj na screenshotach, że tutaj mamy jakąś platformę wiertniczą, e, tu mamy jakąś mapę, nad którą pracują. Mówię, nie będę tutaj czytał wszystkiego, możecie sobie poczytać, ale ja po prostu mówię, jak jest. To nie będzie Jungle Inferno, to nie będzie Invasion. Z tego co wiem, Tropic Crisis tutaj miał jeszcze jakieś inne plany, ale one się nie za bardzo udały. Może niektóre czapki tutaj dodali, szczerze nie pamiętam, ale mówię, to będą po prostu czapki, unusuale. No na pewno broni nie dodadzą. Tutaj to jest akurat, patrzę teraz na Tropic Crisis, co oni chcieli tutaj dodać. Chcieli dodać nowe bronie. I no, nie dodali ich. Valve nie dodało tych broni. I zapewne nawet jeśli trop, e, jak to się nazywa, offshore. Nawet jeśli offshore się uda, to jedyne co dodadzą to czapki, mapy i unusual efekty. Nie podniecajcie się za bardzo. Ja przepraszam, że ja tak mówię. Naprawdę fajne rzeczy tutaj sobie planują chłopaki, ale mówię, ja jestem realistą, ja lubię mówić tak jak jest, ja nie lubię tutaj zmyślać, że o no na pewno Valve to zaakceptuje, dostaniemy pięćdziesiąt nowych broni, jupi. Nie, Tropic Crisis chyba to był ostatni taki community projekt i oni planowali dodać bronie, nie dodali. Jedyne co było dodane to mapy i może czapki i unusuale, tego akurat nie wiem, bo szczerze już tych nowych czapek i unusuali nie śledzę w T F-ie, bo po prostu nie chce mi się, już nie jestem zainteresowany w to. Jedyne co mnie obchodzi to mapy. Nawet taunty mnie już nie obchodzą. Jeśli mapa mi się spodoba, spoko. Jeśli nie, no to nie będę na niej grał. Poza tym i tak, znając y, społeczność Team Fortress dwa, nawet jeśli jakaś mapa jest spoko, albo jest nawet taka średnia, to i tak ludzie wrócą do map, które, które już oni znają. Na przykład Two Fort, <laughs> albo nie wiem, coś innego po prostu, tak? Bo już znają tamtą mapę, chcą po prostu sobie odpalić i se pograć, nie chcą się uczyć czegoś nowego. Więc ja teraz już gadam, żeby gadać, tak naprawdę już wszystko powiedziałem. Tak to wygląda. Fajny projekt, ale naprawdę nie oczekujcie zbyt wiele, bo nawet jeśli Valve to zaakceptuje, to jak już mówiłem, czapki, kilka map i skiny. Zero nowych zabawek. Jeśli Valve to zaakceptuje.